Strony kanał Kayllie i przechodzimy sobie do następnego w zasadzie poradnika, ale będzie to dotyczyło czegoś, co stworzyli w zasadzie gracze Black Desert Online, ponieważ normalnie tego nie ma w innych grach, a nawet nie jest zaimplementowane w samym B D O. E, Niektórzy chyba wiedzą, o co chodzi, czyli D F S, tak zwany Duel for Spot, ale również mm, podobne do tego rzeczy, czyli tak zwany griefing czy karmabombing, które bardzo często występują, w szczególności na spotach, e, gdzie na przykład ktoś ma e, przewagę, wie, że ma tą przewagę, albo po prostu jest już znużony tym, że co chwilę ktoś przychodzi i stara mu się zabrać e, spot honorowo, no i niestety już do tego e, ze swoim honorem nie podchodzi i ma w zasadzie wszystko gdzieś. A więc będziemy sobie opowiadać o tych rzeczach i no cóż, jeżeli chodzi o nowych graczy, to bardzo często są po prostu wrzuceni na głęboką wodę i nikt po prostu tego nie tłumaczy, przez co na przykład na różnych spotach możecie być wyzywani przez grieferów czy karma bomberów, a tak naprawdę no po prostu nie wiecie, że taka mechanika e, w tej grze działa, dlatego też ten e, poradnik ma w zasadzie miejsce. Tak więc przejdźmy sobie do pierwszej rzeczy, czyli co to jest ten D F S, tak zwany Duel for Spot, czyli generalnie chodzi tutaj, jak wspomniałem wcześniej, o honorową walkę o spota, czyli kto będzie lepszy, e, no to po prostu przejmuje twojego spota. Spoty najczęściej mają tak zwane rotacje, czyli e, po prostu biega się w pewnym, e, w pewnych miejscach, zabija się pewne grupki, tak żeby po prostu zrobić koło i cały czas przez e, pewny okres czasu po prostu krążyć. Niektóre spoty mają jeden taki spot, a mm, jed-, jedno takie okrążenie w zasadzie, jedną rotację, a niektóre mogą mieć na trzy czy cztery. No i niektóre z nich są lepsze z racji tego, że można więcej zarobić na nich, albo jest więcej szans na dany przedmiot, który no, ten gracz chce y, zdobyć, y, no i będzie was wyzywał na walkę. A nazywa się to D F S, może spotkaliście się z czymś takim, czyli tutaj macie przykład. Ktoś was wyzywa na D F S, to po prostu w skrócie jest używane i możecie też y, spotkać takie rzeczy jak No E, No Z czy B O jeden. Mam to teraz na ekranie wam pokazane. Taki przykład, czyli o co tutaj chodzi. Jeżeli ktoś wpisuje No E, No Z, to oznacza, że nie używamy E-buffa ani Z-buffa, czyli E-buff wiadomo Shift E, a Z K to chodzi o to, że po prostu nie używa się Spirit Rage, ponieważ jeżeli naciśniemy Z, to mamy buffka pięćdziesiąt procent attack speed bądź critical, więc to może być przewagą. Jeżeli chodzi o B O jeden, to czasami tutaj można widzieć i na B O trzy, tutaj chodzi best of one, best of three na przykład, czyli na przykład wygrasz dwie, e, dwie z trzech walk, e, no to po prostu jesteś zwycięzcą, ale najczęściej robi się po prostu B O jeden, czyli kto wygra e, walkę, no to po prostu przejmuje e, twoją, twoją rotację. No i z tego względu właśnie narasta wa-, bardzo dużo kontrowersji, ponieważ niektórzy się stosują do tego, a niektórzy niestety nie. I co tutaj może się stać, jeżeli na przykład zignorujecie D F S-a? No cóż, ktoś wam będzie griefował.
A co to jest griefing, to sobie do tego za chwilę przejdziemy. Chciałbym jeszcze troszeczkę omówić, czy powinniście się stosować do Duel for Spot. Generalnie tak, nawet jeżeli jesteście słabszym gearem, no to niestety yy, tego typu fakt jest respektowany nawet przez większe czy największe gildie i możecie po prostu yy, podpaść. Niestety community B D O jest takie, a nie inne mm, i niestety jeżeli będziecie robić w taki sposób, że po prostu będziecie ignorować, przeszkadzać bądź nawet yy, nie robić sobie nic taki D F S-u, to może się okazać, że po prostu zostaniecie wydaleni z gildii. Tak też się zdarza, ponieważ, yy, no cóż, za punkt honoru sobie biorą gildię to, żeby D F S respektować i generalnie jest to dobry sposób, ponieważ wyobraźcie sobie, jeżeli ktoś by chciał wasz spot i jest silniejszy, to go sobie przejmie po prostu siłą, a te D F S-y po prostu dają wam szansę, żeby zawalczyć na w miarę równych zasadach, ponieważ jeżeli ktoś się wbija was w moby, od razu was grabuje, no to macie bardzo małe szanse. Jeżeli widzicie przeciw-, przeciwnika naprzeciw sobie, e, naprzeciwko sobie, no to macie generalnie szansę. Wiadomo, że G S może być na przykład decydującą sprawą, bądź klasa, no niestety to jest B D O, w innych M M O jest podobnie, więc na to się już nie da nic poradzić, ale mimo wszystko macie szansę, możecie spróbować go outskillować czy cokolwiek i dzięki temu możecie utrzymać na przykład spota. Wiadomo, jest to dość upierdliwe, jeżeli chodzi o high-endowe spoty jak orki, e, czy Starsend, bo tam naprawdę może się okazać, że jeżeli jesteście pechowi albo jesteście na main rotacji, czyli na tej głównej rotacji, gdzie jest właśnie najlepszy spot, w da-, e, najlepsza rotacja na danym spocie, przepraszam, no to niestety można się spotykać z dużą ilością, e, D F S-ów. Też tutaj klasa robi, e, dużo, ponieważ jeżeli gracie na przykład klasą, która jest świetna do jeden na jeden, czyli do tych duelów, no to może się okazać, że dużo osób was zignoruje albo po prostu pójdą na inną rotację, spróbować tam swojego szczęścia. Tak to niestety wygląda, czyli jeżeli gracie Strikerem, e, Lahn Awakening, e, Ninją czy Hashashinem, no to możecie się spodziewać mniej tych D F S-ów. Jeżeli gracie taką klasą jak Guardian, e, Valkyria czy <laughs> powiedzmy Shy, no to niestety tych D F S-ów będzie więcej. Możecie sobie oczywiście stagować takie postacie, żeby mieć większ-, większe szanse na, e, duelach, ale generalnie wracając do, e, głównego tematu, czyli Duel for Spot, no to niestety mm, powinno to być respektowane. Jest to respektowane przeze mnie, czy tego lubię, czy nie. Ja jednak schodzę z tego spota, walczę, jeżeli przegram, no to cóż, poklnę, podenerwuję się pod nosem, no ale cóż, z, y, przejdę po prostu na inny serwer i, i tyle. Mm, Jestem ciekaw, co wy sądzicie o Duel for Spot, czy jest on według was, e, fair, czy jednak wolicie po prostu griefować? I teraz przejdziemy sobie do następnej sprawy, czyli griefing. Co to jest griefing? E, griefowanie to jest po prostu, innymi słowami, e, przeszkadzanie. E, według mnie w zasadzie, no bo Nie wiem dokładnie, jak to przetłumaczyć, po prostu jeżeli chodzi o, o to, co się dzieje w grze, to na przykład jeżeli przegracie walkę o spot i zaczynacie dalej bić moby, no to to już jest nazywane gryfowanie, czyli przeszkadzacie po prostu komuś w rozgrywce, yy, zabieracie jego w zasadzie moby, ponieważ on wygrał de facto duela, czy po prostu był silniejszy od was. No a wy w dalszym ciągu robicie to, czego nie powinno się dziać, tak jak w innych grach, czyli griefing. Yy, griefing jest postrzegany bardzo negatywnie. Czasami, jeżeli jesteście naprawdę wielkimi grieferami, to może się okazać, że nie będziecie przyjmowani do niektórych gildii, bo mogą was na przykład rozpoznać, a wierzcie mi, że w B D O, mimo że jest tak wielu graczy, to jednak są Discordy, fora i inne tego typu rzeczy, że <clears throat> wasze imię może okazać się oznaczać bardzo wiele negatywnych rzeczy i na przykład nie chcą po prostu was przyjąć albo bardzo szybko was <clears throat> po prostu wyrzucą z gildii, ponieważ osoba, która jest gryfowana przez was, po prostu pójdzie do oficera waszej gildii, czy chociażby lidera, po prostu napisze co i jak, może was nagra przypadkiem albo zrobi screenshota i no niestety, no was wyrzuci. Możecie powiedzieć, że no możemy zagrać solo, tak? Możecie grać bez gildii. Jest to możliwe, ale tutaj się okazuje, że jest kolejna sprawa, taka, że po prostu mogą was wrzucać w moby. Pamiętajcie, że w grze bardzo łatwo stracić kryształy, szczególnie jeżeli jesteście na takich spotach jak na przykład Orki, czy Starsand, czy jakikolwiek inny dobry spot. Grifowanie może wam się udać na takim spocie, jak widzicie tutaj w tle, czyli na przykład Ronarosy. No tutaj ciężko na przykład przegrać i właśnie najwięcej grieferów spotyka się na takich spotach, gdzie szansa, żeby griefer mógł przegrać, jest mała. Ciężko takiego, taką osobę przegrindować, ponieważ no, bardzo łatwo te moby zabić, no i taki, taki osobnik po prostu będzie starał się robić te gry, będzie po prostu grifował jak najczęściej się to da i bardzo często będzie mu się to udawało z racji tego, że na przykład ma mobilną klasę, gra muzą, która aktualnie jest O P i zadaje ma-, naprawdę ogromny damage. No i niestety często się zdarza, że będąc zgrifowanym lepiej odpuścić i dać, że się tak wyrażę, debilowi yy, wygrać po prostu i przejść i na spokojnie może na innym spocie normalnie sobie zagrać. Kolejna sprawa, którą powinniście wiedzieć, to jest karma bombing. Na czym polega karma bombing? Niektórzy po prostu nie reagują na to, że giną i tak dalej. Traci się przez to karmę, jeżeli się go zabija, a żeby przyspieszyć ten proces, to ta osoba, która grifuje i stara się, żeby wasza karma spadła jak najszybciej na minus, wtedy jesteście czerwoni i macie dość spore problemy, bo można stracić nawet i gear. Tak, enchant spada, jeżeli jesteście czerwoni, im mniej tej karmy, im więcej na minus, maksymalnie można być minus dwa miliony. To jest większa szansa, że spadnie wam enchant i jest to możliwe. Były, było parę shotów, że po prostu ludzie stracili na przykład pena i znowu mieli tet. Taka jest y, szansa. Raczej z tymi penami gwarantowanymi tej szansy nie ma, no ale cóż, Mm, nie wydaje mi się, żeby można było użyć tej broni wtedy. Nie jestem pewny. Nie. Dobra, w każdym bądź razie zostawmy to, wróćmy do karma bombingu. Yy, po prostu yy, zabija się, ściąga się yy, całą yy, zbroję, wszystko i daje się po prostu zabijać. Wtedy maksymalizuje się stratę yy, karmy u przeciwnika. No i po dwóch takich razach w zasadzie ma już zero karmy i następny taki, takie zabicie po prostu powoduje, że jest się na red karmie, no i trzeba niestety opuścić spot, w innym wypadku no ryzykujecie dość sporo. Czyli jakby karma bombing jest powiązany z griefingiem. Jeżeli ktoś dobrze griefuje, no to niestety będzie również robił karma bombing. No jeżeli go nie wrzucicie w moby, nie zauważycie, no to wtedy no za bardzo nie ma szans na to, żeby pozbyć się takiego griefera, karm, karma bombera. I teraz tak, jeżeli chodzi o D F S, no to no niestety tego się nie da uniknąć w żaden sposób, powinno się to respektować, iść na walkę. Jeżeli nie lubicie D F S-ów, no to po prostu powinniście unikać ulubionych spotów przez graczy, szczególnie w weekendy, na przykład takie jak Orki czy Starsand. Lepiej pójść na spoty, które są mniej dostępne publicznie, że się tak wyrażę, otwarcie, czyli powiedzmy pójść sobie na Sykraje, Akman, Hystria, tam jest mniejsza szansa na Duel for Spot, ale jeżeli chodzi o serwery na przykład hadumowe, no to niestety tam napotyka się bardzo dużo D F S-ów, jeżeli gracie właśnie na taki ulubiony spot, z racji tego, że po prostu jest to bardzo łatwo dostępne. Jeżeli chodzi o nowych graczy, to zalecałbym Wam po prostu dostosowywać się do D F S-ów, chyba że nie macie problemu, żeby kupować po prostu Family Name Change razem z Character Name Change, ponieważ jeżeli się to rozejdzie i będziecie naprawdę griefować, no to niestety no nie pokracie sobie i po prostu ludzie będą Was zapamiętywać. Jeżeli chodzi o grieferów, to sytuacja wygląda tak. Jeżeli spotykacie griefera, który po prostu po przegranym D F S-ie w dalszym ciągu albo po prostu nawet nie chce tego D F S-a, nie respektuje i dalej bije moby, no to macie tutaj kilka sposobów. Jednym z nich, jeżeli kla-, wasza klasa ma na przykład graba i jesteście na dobrym spocie, możecie go wrzucić w moby. W ten sposób straci kryształy, raz, drugi, trzeci. No i sam zejdzie, ponieważ no, <laughs> będzie stratny po prostu, nie będzie mu się to opłacało, żeby gryfować i dalej zabijać moby, no bo i tak straci tam powiedzmy kilkaset milionów na tych kryształach i no cóż, będzie naprawdę sfrustrowany wtedy, no i po prostu odejdzie. Kolejną sprawą jest, że na przykład możecie się zgłosić do jego oficera, lidera, jeżeli ma gildię, i po prostu powiedzieć, jak wygląda sytuacja. Naprawdę to działa. Jeżeli są to gildie, które respektują takie rzeczy, na pewno nie będą szanowały grieferów, więc jeżeli zgłosicie takie coś, prawdopodobnie i jeżeli macie dowód w postaci screenshota, bo to jest dość ważne, pamiętajcie, żeby takie rzeczy screenshotować, Lub robić jakieś filmiki, żeby mieć dowód, bo wiadomo, e, gildie stoją raczej za swoimi graczami. No to wtedy e, no, macie małe szanse, jeżeli nie macie dowodu, no bo po prostu proof of never happened i no niestety wtedy będziecie musieli zastosować się do taktyki numer jeden, o której przed chwilą mówiłem. E, No trzecią rzeczą w zasadzie to jest po prostu outgrind. E, Miałem dość sporo do czynienia z grieferami i rzecz wygląda tak. Do takiej osoby w ogóle się nie mówi. Yy, Wiem, że to jest trudne i musicie wytrzymać, po prostu outgrindować go. Zabijacie moby szybciej niż on yy, i robicie to tak długo, aż on sam odejdzie. Jeżeli będzie widział, że po prostu mało zarabia, nie ma szans, żeby cię na przykład yy, wyprzedzić mobilnie albo zabijać szybciej moby i nie reagujecie na jego zaczepki, na przykład nie, nie pokazujecie frustracji, to on odejdzie. Yy, miałem jedynie raz, że Griefer wytrzymał ze mną trzydzieści minut. To było na Akman i wytrzymał tylko trzydzieści minut. Cały czas do mnie pisał hehehe, how are you, how are you grinding. Ja nic nie odpisywałem, trzydzieści minut, cały czas oglądałem Netflixa i po prostu zabijałem te moby. Odszedł sam, bo coś tam popisał i odszedł po prostu na inny spot. Widział, że to po prostu nie daje e, nic, nie miał satysfakcji z tego, że na przykład ja się frustruję, e, czy w jaki inny spokolwiek sposób jakąkolwiek negatywną reakcję i to naprawdę działa. Czyli macie trzy sposoby, jak działać na e, grieferów. Mam nadzieję, że to Wam pomoże w przyszłości, a nie będziecie tego <laughs> używać przeciwko. Dobra, teraz ostatnia rzecz, czyli karma bombing. Jak się ochronić przed karma bombingiem? Jest to bardzo łatwo e, rozpoznać. Za pierwszym razem, jeżeli taką osobę zabijecie, e, to zobaczycie, że ta osoba do Was po prostu podchodzi. Nic nie robi, a jakby podchodzi, żeby dać się zabić. To jest pierwsza rzecz, która yy, widać, że po prostu yy, on próbuje karma bombić, czyli ściągnął cały armor yy, i wszystkie bronie, żeby po prostu dać się zabić. Wytracicie maksymalną pulę yy, karmy, to jest bodajże sto pięćdziesiąt tysięcy karmy, no i dwa razy tak i macie do widzenia red karmę, no i niestety sami zdecydujecie, co chcecie robić, czy dalej karma bombić, czy jednak yy, to znaczy tracić karmę, czy po prostu odejść. Więc jeżeli chodzi o na karma bombing, no to trzeba uważać na to, bo czasami no, można wpaść w taki jakby, widzicie, że jesteście mocniejsi od niego, zabijacie go, a tu się okazuje, że nagle u, red. To można poznać po e, kolorze waszego niku. Jeżeli szybko się robi biały, no to sprawdźcie, ile macie karmy. Ja zwykle mam taki nawyk, że po pierwszym takim zabiciu takiego griefera to po prostu sprawdzam, ile mam jeszcze karmy i czy mogę sobie na to pozwolić, ponieważ no, z red karmą jest naprawdę ciężko. Jeżeli jesteś na mm, takich dziwnych spotach, to może być trudno e, to odrobić.
Jeżeli chodzi o karma bombera, no to to jest trudne, no bo po prostu albo wrzucacie gościa, albo po prostu go unikacie, zabijacie dalej moby, czekacie, aż po prostu was zaatakuje, e, próbujecie go outgrindować, albo po prostu zmieniacie serwer i macie spokój. Ale to niewykluczone, że znowu się z taką osobą nie spotkacie. Czyli mamy tutaj podsumowanie, co jest, e, co to jest D F S, griefing i karma bombing, czyli w zasadzie omówiliśmy cały savoir vivre e, Black Desert Online i mam nadzieję, że Wam to pomoże, żebyście nie wpadli w żadne kłopoty, szczególnie jeżeli chodzi o te Duel for Spot, ponieważ to może być bardzo kłopotliwe dla nowych osób, że ktoś podchodzi i po prostu tak jak tutaj na ekranie Wam pisze hi D F S, a Wy nie wiecie, o co chodzi. Tak więc następnym razem, jak przyjdzie jakaś osoba i spyta się Was o D F S, to mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, co robić. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ta drobna porcja informacji Was tutaj zadowoliła. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i dajcie mi znać w komentarzu Wasze historie, jeżeli chodzi właśnie o grieferów czy karma bomberów, jak sobie z nimi e, poradziliście, czy sami jesteście może grieferami czy karma bomberami, też chciałbym wiedzieć. No i jak podchodzicie do całego tego systemu, tym Duel for Spot. Jestem bardzo ciekaw, e, co mi napiszecie w komentarzach. Tak więc widzimy się następnym razem. Pamiętajcie, że e, streamuję. Poniedziałki, czwartki, niedzielę są gwarantowane streamy o dwudziestej, poniedziałki, czwartki, niedzielę o dziewiętnastej. E, Można mnie pytać, bardzo chętnie pomagam. Również możecie mnie łapać na Discordzie, Instagramie czy Twitterze. No i co? Widzimy się następnym razem. Yo, yo!